Z Ewangelii według świętego Jana. Miałbym wam jeszcze dużo do powiedzenia, lecz teraz nie jesteście w stanie tego udźwignąć. Matka wie, na którym etapie życia noworodka podać mu jaki pokarm. Dobry nauczyciel wie, na którym etapie nauczania przekazać którą z treści i jakimi to zrobić metodami. Jezus jest jak dobra matka, Jezus jest jak dobry nauczyciel. Wie, ile jesteśmy w stanie unieść i tyle nam daje, ile potrzebujemy. Pokarmu, który jesteśmy w stanie strawić. Można się po raz kolejny zachwycić Jego wiedzą o człowieku i Jego czułością, Jego troską, Jego zrozumieniem dla nas, Jego wyczuleniem na nasze potrzeby i na nasze możliwości. Do zobaczenia jutro.